Cześć, jak się macie? Witam Was po raz piętnasty w karierze Michaela Winda w Villarreal. Dzisiaj podejmujemy dziesiątą siłę La Liga, a więc zespół Granady. Jest to mecz w ramach dwudziestej czwartej kolejki La Liga. Tak przedstawia się do tej pory tabela. Po dwudziestu trzech rozegranych spotkaniach mamy na koncie czterdzieści dwa punkty i tracimy dosyć sporo, bo aż sześć oczek do tego miejsca, które nas interesuje, a więc czwartego miejsca, które zapewniałoby nam grę w Lidze Mistrzów, w eliminacjach Ligi Mistrzów. Na razie ta szósta pozycja, którą zajmujemy, oczywiście gwarantuje nam start w Lidze Europejskiej. Do końca sezonu jeszcze sporo kolejek, także wszystko może się zdarzyć, a to, co zdarzyło się ostatnio, już właśnie czym prędzej Wam zaprezentuję. Skończyliśmy na tym nieudanym meczu z Rayo, kiedy to mimo sporej przewagi nie potrafiliśmy strzelić gola rywalowi z Madrytu. Następnie mecz rewanżowy z Betisem w ramach ćwierćfinału Pucharu Hiszpanii i podobnie jak było to w meczu z Sewillą, najpierw zwycięstwo dwa do jednego na wyjeździe, później na własnym boisku remis jeden jeden, no i ostatecznie awans do półfinału Pucharu Króla, gole Lazowicza i w doliczonym czasie salwy Sewilli. Później mecz z Sewillą na własnym terenie, ligowy. No i tutaj znowu pokaz naszej nieskuteczności i na gola Perottiego dopiero w osiemdziesiątej szóstej minuty, w minucie odpowiedział strzałem głową z rzutu rożnego Mateo Musacchio, mimo że od sześćdziesiątej minuty graliśmy w przewadze po czerwonej kartce dla Holendra Hedwigesa Maduro. No i półfinalista Pucharu Hiszpanii Osasuna, która rywalizowała z nami właśnie w, na tym etapie rozgrywek. Na wyjeździe pokonaliśmy zespół z Nawarry jeden do zera po golu Mati Destro. Warto nadmienić, że tutaj w ćwierćfinale w ćwierćfinale El Clasico Barcelona Real Madryt lepsza okazała się Barcelona, która wyeliminowała Real roz-, z rozgrywek Pucharu Króla. My wyeliminowaliśmy Betis na tym etapie, no i w półfinale zmierzyliśmy się z Osasuną. Pierwszy mecz jeden do zera, tak jak już mówiłem, po golu Mati Destro na wyjeździe. Później mecz ligowy z broniącym się przed spadkiem z Espanyolem, no i taka mała wpadka, mimo, spójrzmy, jak zdecydowanej, ponad dwukrotnej przewagi w strzałach. Znów nasza skuteczność na bardzo niską ocenę, no i po rzucie karnym z dziewiątej minuty wykorzystanym przez Simao Sabrosę przegraliśmy w Barcelonie zero do jednego. Później rewanż z zespołem Osasuny Pampeluna, no i trzy do zera zwycięstwo dosyć pewne, które na pewno poprawiło morale. Tutaj w końcu wykazaliśmy się dobrą skutecznością, bo mimo że oddaliśmy tylko pięć celnych strzałów, to aż trzy trafiły do siatki zespołu z Nawary, a ja pokażę wam tą pierwszą bramkę, bo to naprawdę był majstersztyk Darko Lazowicza. Myślę, że naprawdę przyjemnie ogląda się takie bramki strzelane z takich odległościach. Jeszcze spójrzmy tutaj, przebiegł niemal pół boiska Lazowicz, spójrzmy, znakomicie od połowy, nieatakowany przez nikogo, świetne uderzenie. No nie miał nic do powiedzenia Asier Risgo, bramkarz rywali, no i trzy do zera, dwa gole dołożył Fiero i awansowaliśmy ku uciesze fanów, także nas do wielkiego finału Pucharu Króla, gdzie zmierzymy się z Barceloną, która w półfinale wyeliminowała po dwóch remisach Real Sociedad San Sebastian. Potem mecz z Malagą, tutaj już przegrywaliśmy zero do dwóch po golach Batisty i samobójczym Mario. No ale zmieniłem taktykę, wystawiłem dwójkę napastników, no i to bardzo szybko przyniosło skutek. Gole Lazowicza i minuty później Mati Destro dały nam szczęśliwy remis, który wydarliśmy w tych ostatnich minutach w meczu z Malagą. Następnie mecz z Saragossą, mecz z absolutną tutaj czerwoną latarnią rozgrywek La Liga i spokojne zwycięstwo trzy do zera wyjazdowe. Gol Zapaty w szesnastej minucie, w dwudziestej pierwszej minucie Fiero, w dwudziestej siódmej rzutu karnego nie wykorzystał Jonathan de Guzman. No to jest nasza bolączka, już od poprzedniego sezonu nie potrafimy tych rzutów karnych wykorzystywać. No ale później jeszcze trzeciego gola w drugiej połowie dołożył Fiero. W sześćdziesiątej piątej minucie czerwona kartka dla Destro za brutalny faul, no i zawieszony Włoch na trzy spotkania, ale najważniejsze było to, że e, zrobiliśmy to, co do nas należało, czyli ograliśmy na wyjeździe Saragossę trzy do zera. E, jeśli chodzi o klasyfikację strzelców, tutaj wciąż Leo Messi na czele, dwadzieścia trzy trafienia, dwadzieścia jeden Higuain, Ronaldo, Villa po osiemnaście, a najlepszym asystentem już od długiego czasu jest Luka Modric, który ma na koncie czternaście asyst, a do zawodników najwyższą średnią ocen dołączył Adil Rami. To również bez jakichś większych zmian w tej materii. No i przechodzimy już do spotkania z Granadą. Takie ustawienie, no i cztery cztery dwa właśnie na takie ustawienie przeszedłem po, po tym, jak ostatnio dobre wyniki osiągaliśmy grając właśnie takim ustawieniem. Juan Carlos w bramce, dalej sześć Mario, dwadzieścia dwa Zapata, cztery Musachio, dwanaście Turan, druga linia piętnaście De Guzman, dwadzieścia trzy Marrone, szesnaście El Shaarawy, siedem Lazowicz, siedemnaście Fiero i dwadzieścia Sanogo. Rezerwowi to Marino, Leżę, Cigarini, Bruno, który podpisał nowy kontrakt w końcu, a nie, przepraszam, nie podpisał nowego kontraktu, wciąż, e, wciąż domaga się bardzo wysokiej pensji, bodajże czterdzieści tysięcy euro. E, nawet nie możemy mu tyle dać, e, mimo że ustawiam sobie status kluczowy zawodnik, to i tak e, jest to za wysoka pensja na nasz klub, ale ten zawodnik poprosił o, o ściągnięcie go z listy transferowej, na którą był wystawiony na własne życzenie. Także duża szansa na to, że Bruno pozostanie na kolejny sezon na El Madrigal. E, dalej De Bruyne, Perez i Jadson Sanjoy, a więc osiemnastka meczowa już wybrana. Czym prędzej przechodzimy do spotkania, w którym musimy sięgnąć po trzy punkty. Takie mecze chce się, trzeba wygrywać, jeżeli, jeżeli chce się awansować do europejskich pucharów. El Shaarawy rozegrał swój pięćdziesiąty mecz w lidze. Carlos Fierro, jeżeli strzeli gola, będzie to dla niego dwudziesty piąty gol ligowy w karierze. A więc godzina dwudziesta pierwsza, El Madrigal, sędzia Cesar Delgado Fierro, arbitrem głównym tego meczu. No i rozpoczynamy pojedynek na własnym boisku z zespołem Granady. Motywacja asertywna. O, słabiutko, może żarliwa. O, dużo lepiej. Mogłem dać żarliwą od początku. No ale nic. Gra piłką ostatnio. Ta instrukcja przynosi spore korzyści. No i szerokie pole gry. Taktykę damy sobie kontro-, strategię damy sobie kontrolę. No i rozpoczynamy mecz. Na El Madrigal rozpoczynają goście. El Yarabi. Dobre wejście teraz Marrone. Ładne przejęcie. I już pierwsza akcja Lazowicz do Fiero, ten do El Shaarawy'ego. Świetna teraz wymiana piłki. Uwaga, Sanogo uderza, ale niecelnie broni ten strzał Tono Martinez. To pierwszy mecz Sanogo od pierwszej minuty do tej pory rozegrał dziesięć spotkań. Uwaga, teraz właśnie Sanogo, ależ była szansa i instynktowna interwencja Tonio Martineza. Do tej pory Sanogo tylko i wyłącznie występował po wejściu z ławki rezerwowych. Uwaga, teraz szansa, no i mamy bramkę Jonathan de Guzman. To dopiero pierwszy gol Holendra w tym sezonie. No i od dziesiątej minuty Obejmujemy prowadzenie jeden do zera. Spójrzmy, Lazowicz, który ostatnio jest w bardzo wysokiej formie, dośrodkował w pole karne, bardzo ładnie wyskoczył De Guzman, no i pokonany Tonio Martinez. Mamy prowadzenie naszego zespołu jeden do zera. Teraz dalekie kolejne wybicie, świetne zagranie El Shaarawy'ego w tempo do Fierro, Fierro ostry kąt. No i przestrzelił Meksykanin Carlos Fierro. Kolejna sytuacja, znów przejmujemy piłkę, Marrone. Lazowicz kapitalnie wypuszcza tutaj Sanogo, Sanogo i boczna siatka. No i nie będzie, podobnie jak w przypadku De Guzmana, pierwszego gola w tym sezonie strzelonego przez młodego Francuza. Diakite daleko, Mario. Teraz jeszcze Pudil, Mario nie dał rady. Pudil, ale bardzo dobrze tam zasekurowani obrońcy przez Attilę Turana. Uwaga, Lafita jeszcze uderza, ale nad bramką Juana Carlosa. Lazowicz, Musacchio, Attila Turan, Mario. Teraz próba rozciągnięcia gry w kierunku Lazowicza. Przejął jeszcze Marrone. Coraz pewniej czuje się gracz wypożyczony z Juventusu w naszym, w naszym zespole. Coraz częściej dostaje szansę gry. Uwaga, teraz uderzenie Lazowicza w rękach Tonio Martineza. Uwaga, kolejne dośrodkowanie, kolejny stały fragment. Mario teraz czekałby nie spalić Lazowicz. Jeszcze jesteśmy przy piłce. Marrone. De Guzman, świetne podanie El Shaarawy, ale nasz skrzydłowy marnuje doskonałą okazję do strzelenia gola w tym meczu. Incom do Chevaliera. Chevalier jest niebezpiecznie. Chevalier dośrodkowanie. Jeszcze Farinos, ale doświadczony zawodnik, legenda można powiedzieć Walencji, pudłuje w tej sytuacji. Do przerwy prowadzimy po golu De Guzmana jeden do zera. No, może pochwalimy naszych zawodników. O, to też daje słabe efekty. Oj, nie to chciałem wybrać. Oj, oj, oj. Słabiutko z motywacją. No myślę, że to nie będzie miało jakichś negatywnych korzyści w drugiej połowie. Rozpoczynamy ją bez żadnych zmian. Jeśli chodzi o skład, no teraz ucierpiał El Shaarawy. Uwaga, Lazowicz, dośrodkowanie, kolejny rzut rożny, Zapata! Piłka tam zatańczyła na linii bramkowej, ale ostatecznie wyłapana przez Tonio Martineza. No i El Shaarawy po raz kolejny tam brutalnie potraktowany przez rywali, no i musi opuścić boisko. Włoch w jego miejsce Perez. Mam nadzieję, że nie będzie to jakaś groźna kontuzja gracza wypożyczonego z Milanu.
Gabriel Silva, El Arabi. El Arabi blisko teraz naszego pola karnego. Marrone wybija piłkę. Irinei. Uwaga, El, El Arabi, kolejna sytuacja. Chevalier El Arabi, znakomicie rozegrana piłka, ale na posterunku Juan Carlos. Jeszcze Gabriel Silva, podanie do lewej strony. Uwaga, niebezpiecznie jest w polu karnym. No, za dużo pozwalają rywalom nasi defensorzy. osiemdziesiąta druga minuta, wciąż jeden do zera prowadzimy. Jeszcze jedna sytuacja. De Guzman jest w polu karnym. Perez Sanogo uderza, ale zdecydowanie zbyt słabo. Fiero opuszcza boisko. Słaby mecz dzisiaj tego piłkarza. Ostatnio Fiero strzelił kilka bramek, no ale w tym meczu wyraźnie nie miał swojego dnia. Tak więc yy, siada na ławce rezerwowych, w jego miejsce Jadson Sanjoy. Teraz Incom jest niebezpiecznie. Uwaga, El Arabi strzela, ale na szczęście dla nas niecelnie. No i myślę, że zdejmiemy sobie także Sanogo, który troszkę się już dzisiaj nabiegał. Damy sobie troszkę, troszkę bardziej defensywne ustawienie. Kontratak. To już jest końcówka spotkania. Także myślę, że nie ma co ryzykować. Myślę, że to prowadzenie jeden do zera tutaj nam wystarczy. Mam nadzieję, że uda się utrzymać je do końca spotkania. Wiem, że na Granada jest dużo niżej notowanym zespołem, ale tutaj najważniejsze są w tym meczu trzy punkty i utrzymanie dystansu do czwartej w tabeli, czwartego w tabeli zespołu Atletiku Bilbao. Teraz powoli rozgrywamy piłkę. Mario ładnie teraz próbował zgrywać w kierunku Lazowicza. Jeszcze uderzenie Serba. Odbita piłka i rzut rożny, dośrodkowanie Zapata. Jeszcze Mario, jeszcze zamieszanie. Chevalier i Gabriel Silva. Jest kontra Buonanotte, ależ teraz puszczony Buonanotte. Zablokowane to uderzenie Argentyńczyka i ostatni gwizdek w tym spotkaniu. Skromnie, bo skromnie, ale wygrywamy. Oj, znowu ta rozmowa. <laughs> O, szkoda mówi już. Fatalnie poszła mi rozmowa zarówno w przerwie, jak i pod koniec meczu. No ale ważne są te trzy punkty. I pierwszy gol w tym sezonie De Guzmana. Widać przewaga dosyć spora na naszą korzyść, także e, Trzy punkty straty wciąż mamy do Atletico Bilbao, do Walencji pięć punktów, no a do Barcelony już dziesięć. No Realu Madryt już nawet nie liczę, bo już wcześniej, we wcześniejszych odcinkach wspominałem, że prawdopodobnie to będzie zespół, który po raz trzeci z rzędu sięgnie po Mistrzostwo Hiszpanii. Oj, cztery do pięciu tygodnia, więc ta kontuzja El Shaarawy'ego w, w miarę poważna. No nic, będziemy musieli sobie radzić bez, bez reprezentanta młodzieżowego Włoch. Także Mattia Destro zawieszony, a więc w następnym spotkaniu na pewno nie będziemy mogli skorzystać z dwóch zawodników, a w kolejnym meczu podejmujemy na własnym boisku Cordobę, która broni się przed spadkiem, potem Osasuna i Celta. Także myślę, że takie mecze, w których poprawimy nasze morale, oczywiście teoretycznie słabsi rywale, także spodziewam się dobrych rezultatów. No i później kluczowy, myślę, dla tej naszej walki mecz z Atletikiem Bilbao, a w następnym odcinku spotkamy się, myślę, tutaj w meczu z Betisem Sevilla na własnym boisku. Już teraz gorąco Was zapraszam Was na to spotkanie. A, dziś, a dzisiaj to już wszystko. Jeżeli macie jakieś prośby, to oczywiście zachęcam do pisania w komentarzach. Dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia w kolejnym odcinku kariery Michaela Winda w Villarreal. Cześć!